Jasna gwiazdka pędzi po niebie. Ten odcinek dedykuję dla Ciebie, by Tobie przyjemnie i ciepło się zrobiło, abyś się uśmiechnął i było Tobie miło. W ciepłej atmosferze znowu się spotkamy, zabawie wspólnej z Wami w całości się oddamy. Niech się dzieje dzisiaj tak, że aż słów będzie brak. Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko w kolejnej części naszych świątecznych zabaw. Moi drodzy, przyszedł czas na osiemnastkę, a więc dziś z tego już skromniutkiego pliku osiemnastka zostaje z nami. Reszta zdrapeczek do poczekalni, ale zanim sobie zdrapiemy tą osiemnastkę, to moi drodzy, mam kilka niespodzianek. Dzisiaj nie zdradzę Wam od razu zdrapeczek, które będę zaraz drapała, dlatego to one są niespodzianką. Szykujemy stół i zaczynamy draping. Ta oto piękność pójdzie dziś na koniec, a my, moi drodzy, zaczniemy sobie od gwiazdki z nieba. Numerek zdrapki 16 i ruszamy. Mile widziana tu jest gwiazdeczka albo wygrywająca liczba. A wygrywają tutaj czwórka, 31, dwójka i 34. A mamy tutaj 28, siódemka, literka kontrolna i 35, trzynastka, 30 i zjeżdżamy ciut niżej, a niżej mamy szóstkę, kolejna jedynka, no już bliziutko byliśmy, dalej mamy ósemkę, następna piętnastka i kończymy naszą zdrapkę 25. No niestety żadna wygrywająca się nie pojawiła, gwiazdki tym bardziej nie zobaczyliśmy. Gwiazdka z nieba pusta. No to teraz drapniemy sobie super siódemkę z numerkiem 62. I tutaj mile jest widziana siódemeczka, a więc trzymajcie kciuki, aby się tutaj pojawiła. A zaczynamy od dwójki, dalej mamy trójkę, kolejna jest czwórka, Następna ósemka i moi drodzy mamy siódemkę, a więc wygrana jest, fajnie. Kolejną mamy szóstkę i na końcu dziewiątka. Ale mamy tutaj wygraną, a pod naszą siódemką, moi drodzy, mamy 2 złote zwrociku. Także już coś nam się tutaj trafiło, coś się zwróciło. Kontrolne literki Q i mamy dwójeczkę. No to kolejna ze zdrapek, a niech to będzie kasa od Mikołaja, tak świątecznie, z numerkiem 31. I tutaj szukamy pliku albo wygrywającej liczby. A zaczynamy od 26, kolejna 22, następna, której będziemy szukać, to 30 i dwójka. A dostajemy trójkę. Dalej mamy dwunastkę. Trafił nam się plik. No fajnie, jest wygrana. Bardzo mnie to cieszy. Kolejną mamy jedynkę. Dalej 31. I zjedziemy sobie ciut niżej. A tu mamy 23. Kolejna 25. Następna 28. Przedostatnia liczba dziewiątka i na sam koniec mamy 24. Ale trafił nam się plik, co prawda nic nie mnoży, ale wygraną mamy. A pod plikiem, moi drodzy, mamy zwrocik 5 zł. Dobry i zwrocik, a kontrolne literki O. Także mamy drugą zdrapkę wygraną. No to teraz może super trzynastka z numerkiem 37. I tutaj będziemy szukać trzynastki. A zaczynamy od 37. Kolejną mamy 46. Następna 24, 49, 18, 33 i na koniec szesnastka. I tu już niżej nie ma nic. Zdrapka pusta. Czyli super trzynastka nie tym razem. No to teraz podkowa szczęścia z numerkiem 18. Dziś 18 grudnia, a więc i w podkówce osiemnastka się znalazła. A będziemy tutaj szukać czternastki, jedenastki, dwudziestki czwórki, 33 i podkowy będziemy tutaj szukać. A więc zaczynajmy.
Pierwsza liczba 46, kolejna 59, 49, no wysokie nam te liczby tutaj dają, 38, 32, tutaj już troszkę bliżej, 48, 26, 22, 13 i ostatnia z naszych liczb to 23, a więc niestety podkowa szczęścia tym razem szczęśliwa nie była. Zdrapkę mamy pustą. No to teraz weźmiemy sobie miętóweczkę na ząb z numerkiem 20, a wygrywać w tej zdrapce będą 58 i 37. I teraz zobaczymy, czy te liczby znajdą się o tutaj. A zaczynamy oboczkiem 59, 11, 32, jest i 13. Kolejne liczby 28, 26, 12 i ostatnia 27. No niestety tutaj również się nie udało. Miętóweczka pusta. No to teraz może pojedziemy sobie z super linią. A numerek mamy 43. Także zaczynajmy. Pierwszymi symbolami tutaj w tej zdrapce będą diament i będzie klucz. A więc zaczynajmy, diament i klucz szukamy. No i Wam powiem, że lichutko, bo ja ani diamentu, ani klucza po drodze nie spotkałam. Pierwsze dwa symbole i pusty przebieg mamy. No to kolejne klapki i sakwa. No to szukamy klapek i sakwy. Tutaj nie ma, ale tutaj są klapki. Tutaj mamy kolejne. Sakwy na razie ani widu, ani słychu, ale tutaj mamy kilka par klapek. I tutaj już nie mamy nic. No to lecimy dalej. I kolejne symbole to leżak i słonko. A więc lecimy, słonko jest. I zobaczymy, czy nam więcej tych symboli tutaj wpadnie. Tu mamy kolejne słonko. No leżaka nie widać, ale za to kilka słonek. Tu jeszcze klapki znalazłam. No dobra, to kolejne. Dalej szukamy kwiatka i monety. Kwiatek mamy o tutaj. Tutaj jest kolejny kwiat. Tutaj mamy jeszcze jeden. O, w końcu monetka się pojawiła. I tutaj już lichutko, no dobra.
No to dalej, czapka i rower. Rower mamy tutaj. O, tu jest kolejny, tu ładnie nam się linia odkrywa. Czapka i rower. Tu mamy rowery, no z czapkami tak lichutko trochę było, ale przynajmniej rowerów kilka nam tutaj wpadło. No to kolejny arbuz i biedrona. No to szukamy arbuza i biedrony. I to, i to w kropeczki tutaj mamy. Biedronka jest. Tu mamy kolejną biedronę. I tu jest jeszcze jedna, ale i nawet arbuzik się znalazł. No to następne. A teraz pora na lody i na okulary. Okulary są. I Wam powiem, że daleko nie pojechaliśmy z tymi okularami. Tu mamy jedne lody, ale nam się nie powtórzyły te symbole. No dobra. Kolejne. Gwiazda i ptak. A więc szukamy gwiazdy i ptaka. Gwiazdka jest tutaj. Tutaj mamy kolejną. Z ptaszkiem pewnie będzie problem. No i tak jak mówiłam, tak właśnie jest. Ptaszka nie mamy. No to może tęcza i parasol nam tutaj coś wniosą. Tęcza i parasol. Tęcza jest. Tu jest kolejna, jest i parasol. Tu mamy kolejny parasol i jest jeszcze tęcza. No dobra. To następne symbol, już przedostatni w tej zdrapce, a jest to dzwon i łódź. No to teraz pojedziemy sobie od dołu. Dzwonek jest. Tutaj mamy łódź. Tu jest kolejna. I tutaj, a jeszcze dzwonek jest. Dobra. No to ostatnie dwa symbole, które nam tutaj wyjaśnią wszystko, a będzie to podkowa i księżyc. I znowu sobie pojedziemy od dołu. Podkowa jest, księżyc też jest. Tutaj idą sobie razem w parce. Tu kolejny księżyc, tu jeszcze jeden. I tu już nic z tych rzeczy, a więc to oznacza, że zdrapkę mamy pustą. Nigdzie się linia nie utworzyła. Linia nie tym razem.
A no to może teraz wrzucimy sobie na ruszt lotka i jest to ostatnia ze zdrapek, które przygotowałam przed świątecznym kalendarzem. Numerek lotka mamy 142 i poszukujemy tutaj słonika. A mamy motylka. Jest koza. Mamy też ślimaka i na końcu mamy puchacza. Także słonik nam się nie pokazał, a więc lotek też przegrany. A mogliśmy wygrać tutaj, no 4 dychy mogło być nasze. Ale że nie ma słonika, to niestety pusto. I moi drodzy, przyszedł czas na naszą gwiazdę programu, świąteczny kalendarz z numerkiem 18. Także teraz mocno zaciskajcie kciuki, bo ja już ruszam. Także jedziemy od góry, na szczycie choinki mamy kulę. Szukamy tutaj oczywiście gwiazdki. W dwójce mamy kominek, kolejny jest bałwanek, pod czwórką mamy skrzata, kolejna jest trąbka, kolejne bombeczki. Tu mamy sople, jest i świeca i pod ósemką mamy dzwonek. Kolejna bombka to aniołek, następna kartka, jest i lizak. Pod dwunastką, moi drodzy, mamy gwiazdkę, a więc to oznacza wygraną. Także mamy wygraną w świątecznym kalendarzu. Pod trzynastką mamy stroik, pod czternastką skarpetka, kolejny jest renifer, następna łyżwa, a pod siedemnastką mamy rękawiczkę. Dwa ostatnie rządki, pod osiemnastką mamy szyszki, kolejna jest ciuchcia, następny kożuch i ostatni rządek bębenek, czapka, piernik i pod 24 jest choinka. Ale zanim zdrapiemy sobie tą gwiazdeczkę, to zobaczymy, co tutaj słychać w grach poniżej. W grze 25 musimy mieć takie trzy takie same kwoty. A mamy tutaj 5 dyszek, mamy 3 dyszki i mamy 300 złotych. No ciekawie się zapowiada. A rządek poniżej zaczynamy od 20. Kolejna jest 20 i na koniec, moi drodzy, no pojawiła się 30. Wygranej tej nie ma, a więc przechodzimy do Mikołaja.
Tutaj będziemy grać o 5 dyszek, ale musi się powyżej Mikołaj pokazać. Także, moi drodzy, sprawdzamy, czy Mikołaj tutaj siedzi. No i Mikołaja tutaj nie ma, bo mamy sweterek. Ale gwiazdka jest, wygrana w tej zdrapce jest. Radziu, poproszę o powiększenie. I pod naszą gwiazdeczką mamy, moi drodzy, 10 zł. Ale i 10 zł jest dobre, zawsze dodatkowa kasiorka. Także kontrolne literki tutaj w tym przypadku to będą P. I wygraliśmy w choineczce dzisiaj dyszkę. A więc wynik naszego drapingu nie jest zły, bo pomimo sterty zdrapeczek, które niestety były puste, to świąteczny kalendarz, nasza wisienka na torcie dała nam dyszkę. Mikołaj nam sypnął piąteczką pod plikiem i super siódemka nam tutaj dwójkę sprezentowała. Także, kochani, wynik nie jest zły, my się pobawiliśmy, a tymczasem już powolutku kończymy spotkanie. Dziękujemy Wam za przemiłe towarzystwo, pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy Wam wszystkiego dobrego, życzymy Wam miłego dnia i do następnego, bo pamiętajcie, że jutro wchodzi 19. Teraz już machamy Wam na pożegnanie i do następnego. No to pa!
Pa.